Strych, Bezimienni dwa tysiące osiem, słuchaj tego.
Witajcie ludzie, tu z tej strony Michcio trzysta czterdzieści pięć i gram w Gothica jeden. A więc tak, skończyliśmy ostatnio na rozmowach z Diegiem i <clears throat> Miltenem oraz Saturasem. No i teraz planuję wybrać się do obozów orków, aby no po prostu znaleźć Xardasa i załatwić ich tych cały... Załatwić dla nich ten cały problem, o. E, dobrze, jeszcze sobie porozma- porozmawiamy z Gornem, bo jest nam potrzebny.
Witaj!
Spotkałem Diego i Miltena przed starym obozem.
To dobra wiadomość.
Mają się spotkać z tobą i z Lesterem w zwykłym miejscu.
W zwykłym miejscu.
Dzięki. W dzisiejszych czasach nie ma nic cenniejszego niż kilku oddanych przyjaciół.
Co za teksty. Ta.
Jesteś już prawie jednym z nas.
Ta.
Udowodniłeś, że można na tobie polegać.
Ta. Ta. E, dobra.
Co zamierzasz robić dalej?
Musimy zmienić całą naszą strategię obrony. To trochę potrwa. Dopóki Lee nie zdoła przeorganizować swoich oddziałów, dołączę do prowizorycznej straży Korda.
Przygotowujecie się do kontrataku?
Jeszcze nie, ale wkrótce na pewno to zrobimy. Gdybyś mnie kiedyś potrzebował, zacznij tutaj i idź w stronę kopalni.
O, będzie rzeź.
Będę tam stał na straży.
<laughs> Najlepsze jest to, że tam będzie sześciu, siedmiu najemników, a ja tam tylko z Gornem pójdę. A reszta będzie tam stała i nic nie robiła. No. Super. A, jeszcze zanim pójdziemy do tego całego Xardasa, to jeszcze musimy iść do Lee. I właśnie u Lee możemy się nauczyć broni dwuręcznej.
Mogę. Witaj.
Bo ja pamiętam, że się u niego uczyłem.
Wyrzucono mnie ze starego obozu. Chciałbym do was dołączyć.
Nasz obóz wiele ci zawdzięcza. Przydałby mi się ktoś taki jak ty. Przejdźmy od razu do rzeczy. Witaj w nowym obozie, najemniku.
Oh yeah, jestem najemnikiem.
Weź tę zbroję. Dobrze, że mamy cię teraz po naszej stronie.
Yeah, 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 yeah. Jest!
Chciałbym się dowiedzieć czegoś więcej o walce dwuręcznym mieczem.
Czekajcie, jeszcze trzydzieści.
W porządku. Najpierw omówimy podstawy.
Dobra, on to będzie o podstawach mówił, to jest nieprzydatne. Jeszcze jeden! Kurde, goddammit. dwa K. Przydałaby mi się lepsza zbroja.
Przydałaby mi się lep...
Najpierw musisz sobie na nią...
Kurde. Mogę ciężką?
Chciałbym dostać ciężką zbroję.
Jest!
Ten pancerz to prawdziwe dzieło sztuki. Lepszego nie znajdziesz po tej stronie bariery. Możesz mi wierzyć, wart jest każdej bryłki.
Tak, mam w końcu najlepszą zbroję. Jaką chciałem mieć. A tak, zbroja najemnika to już nie ma porównania. Wiadomo, że to jest lepsza. Ach, mam kozacką zbroję. Dobrze, ym, tak. Ym, potrzebne nam jest, aby się udać do Xardasa, trzy rzeczy. Mianowicie oręż, czego posiadam. Goddammit, sprzedałem go! Eee, zwój z lodem. Lód, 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 lód.
E, kula ognia, ale wiecie co ja zrobię? Po prostu pójdę sobie do Kronosa chyba on ma? Nefaris albo Kronos. On ma Kronos, Kronos. E. Pójdę sobie do Kronosa. O, Gorn idzie. Jaki on ma zapłon, Jezu. Pójdę sobie do Kronosa i dam, da mi wszystkie zwoje, które ja chcę. Znaczy nie da, tylko kupię od niego te zbroje.
Witaj.
Żegnaj. Ne.
Witaj, magu.
Niech błogosławieństwo Adam... Co mu?
Dobrze, mi to niepotrzebne. E...
Poszukuj.
Tak. Jakieś te gówno. Niepotrzebne. E... Kula ognia też. Nie, kula ognia będzie... A to... trzydzieści. A potem wiecie co, wezmę sobie trochę many pododuję. Mogę? Starczy mi? dwadzieścia, no, starczy. Raz. Ej no, panowie, ej, tylko jedna. Bez jaj tam. Jest więcej niż jedna, widziałem. No panowie, no dajcie mi to. Widziałem, że była więcej niż jedna kula ognia. Jest, jest, jest. No. Uciekają mi tu złodzieje. Dobra, to jest starczy. E, jeszcze ten. Lodowa fala też nie. Sopel lodu. O, on mi się przyda. Dobra, ym, kasa, za co ci mogę tutaj dać? A, no zbroję, a co to? Będziesz sobie zbroja, w zbrojach chodził. Kurde, za droga. Coś powiedział na taki tryb wymiana. A wiesz co? Niech mi się tam straci. Dobra, ym, jeszcze potrzebuję oręża. Kurwa, gdzie tego oręża chcę kupić? Mam pomysła. Wiem, gdzie pójdę. Dobra, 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 spokojnie, już wiem gdzie. Tego skorpiona. Ach, nie będzie miał oręża żadnego, to go po prostu zabiję. Musi mieć ten oręż. On musi mieć ten oręż. Co on tu jeszcze chciał załatwić w tym obozie? No chyba wszystko. No, już mam to. Goddammit, zapomniałem iść do... Czekajcie ludzie. Chwilę przerwę. Zobaczymy, czy musiałem iść do Satorasa, żeby jeszcze coś mu powiedzieć, czy nie. Okej, dobra, jestem. E, no jeszcze było to, że się okazało, że musiałem ten, jeszcze se nauczyć się many trochę.
Bo po co kupowałem te złoje? Z takim dużym zaparciem many. Po to, że mógł je odpowiednio naładować, a nie miałem jak, ponieważ zapomniałem. I w trakcie tego, jak szedłem do Saturasa, sobie przypomniałem, że musiałem się nauczyć many. I tak teraz oto mam trzydzieści pięć many. Jestem kozak. A punktów nauki mam dziesięć. Ech. Jeszcze większy kozak. Uff. Kurde. No. Trochę drogi jest, wam powiem szczerze. Trochę jest, ale trzeba się przyzwyczaić do tych podróży.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
A właśnie, słuchajcie, jeszcze jedną ciekawostkę, co ja wam opowiem zaraz. Otóż wczoraj, znaczy wczoraj, dzisiaj, dzisiaj gdzieś jak o pierwszej, wstawiałem filmik na YouTube, nie? I patrzę sześćdziesiąt siedem minut, nie? Przesyłanie, bo tam piętnastominutowy jest, nie? Patrzę. No dobra, to sobie pogram w F jeden, nie? Pograłem sobie pół godzinki. Później jeszcze jeden wyścig, pół godzinki, mam sześćdziesiąt minut straconych i patrzę siedem minut do końca, nie? A sobie wejdę na YouTube i obejrzę filmik, bo koleżanki dodały, nie? Fajne. I chciałem sobie obejrzeć. O goddammit, ogarnij się. Nie lubicie. Dobra, niech tam tam leci i ja będę mówił. E, tak jak mówiłem, to oglądałem filmik koleżanki, bo dodały. I zaraz patrzę, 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 trzy minuty do końca. Ja mówię, o ty, zaraz będzie, do końca filmik stawiony, patrzę, dziewięćdziesiąt siedem procent. Obejrzałem cały filmik, który trwał dziewięć minut, patrzę, trzy minuty, później trzy minuty, trzy minuty, trzy minuty, nie chciał w ogóle iść. A ja taki wkurzony, nie, i normalnie anulowałem i poszedłem spać. I już nie miałem siły w... znowu. Ten filmik, no. Godzinne przesyłanie na nic, no. Po prostu już siadają mi nerwy przy tym. No ale cóż, dobra, dzisiaj wstawię dwa odcinki, no będzie dobrze. Ten i tamten wcześniejszy, co chciałem wstawić, ale nie udało, nie udało mi się.
Pokaż.
Teraz mi mów, czy masz ten topór. Masz, dobra. Jednak nie jesteś złym człowiekiem. Fajna muzyka. Ale i tak będziecie, będziecie ludzie. I tak najlepsza muzyka dla mnie będzie w Gothicu dwójce Noc Kruka. Posłuchajcie sobie tego, to jest po prostu coś pięknego. No niedługo będziemy nagrywać, bo już będzie zaraz piąty rozdział. Niedługo. I ja od piątego rozdziału zaczynam nagrywać Gothica dwójkę, więc spokojnie, nie? Będzie Gothic dwa i Gothic jeden na raz nagrywane, ale powiem wam szczerze, że Gothic dwa i jego muzyka rozsiadają wszystkie gry R P G z muzyką, nie? Rozsiadają wszystkie, bo po prostu muzyka jest tak piękna, że normalnie mała bania. Mam ten miecz. Mam, dobra.
A jak się wejdzie się do Jakendaru, to jest coś pięknego. Wiecie co, ja mam pomysł, że w opisie mojego filmiku dam wam linka do muzy jednej fanej z Gothica dwa Kruka. Jak się jest w Jakendarze. Po prostu nie powstrzymam się i dam wam linka, bo po prostu ta muzyka tak potrafi zrelaksować człowieka, że normalnie, gdy słuchałem tej muzyki, ona trwała, czekajcie, cztery minuty i dziewięć sekund, o czekajcie. Tu będzie zaraz taka sytuacja podbramkowa, że będziemy musieli ich zabić. Mhm, czekajcie, tylko zabiję ich i zaraz wam opowiem. Chodźcie tu, chodźcie tu. O, kuszę, kuszę dziwki, tak, kuszę. Kurde, goddammit. Ach, prawie zginąłem. Dobra, żyję. Gincio to. Ty też, dziadzie. A więc dobra, tak jak mówiłem. E, ten filmik trwał od zero sekund, to wiadome, do, czekajcie, chyba cztery minuty i dziesięć sekund. O. I po prostu jak zacząłem słuchać tej muzyki, to po prostu powiem wam szczerze, że odpłynąłem. W ogóle nie czułem życia, że żyję. W ogóle jakbym był w niebie i po prostu zapomniałbym o wszystkich moich problemach, których oczywiście nie mam. I tak dalej. I po prostu... O kurwa, będzie teraz niezła rzeź, bo będzie o, będzie or, będą er, orkowie. I wiecie, nie? Po prostu siadły mi wszystkie moje myśli i po prostu czułem się tak tą muzę, że normalnie wsłuchałem się ją tak strasznie, że no wiecie, nie mogę się normalnie otrząsnąć. I zaraz wam chyba dam linka do tej muzyki w opisie. O kurwa. Psy. Psy. I pójdę taką dziwną drogą. Chcę je ominąć jak najbardziej. Kurwa, kolejne psy. Ta. <laughs> Cześć. <laughs> O kurde. Patrz, jak to wygląda. Ludzie. Jezu, kolejne jeszcze orki. Dajcie mi żyć. Ja bym dał wam radę, ale... Ludzie, no. Opanujcie się. Jezu! Uderzył mnie. Ała! Jaka armia na mnie idzie. Ludzie! To jest po prostu rzeź. Rzeź na niewinnym człowieku. Ludzie, no dajcie mi spokój, ja chcę tylko żyć. Proszę. God damn it. Będzie chociaż koniec tego.
Nie no. Dajcie mi spokój, co? Ja bym dał radę wam, ale... <laughs> Czekajcie, zapiszę filmik. E, no nie zapiszę ten. Nie, nie tu. Tu. Czekajcie. I spróbuję ich pokonać. Takie cwane. Chodźcie. Jezu! <laughs> Ohohoho! Nie, dobra, nie, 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 nie. Ja się nie bawię z nimi. Ja się z nimi nie będę bawił, nie, to jest zupełnie... O ludzie, no, dajcie mi... Dajcie mi żyć. Przecież ja wcześniej nie pomyślałem, że mogę tak robić. Dajcie mi spokój. Goddammit, ludzie! Dawaj, spróbuję. O, o. Już nie masz tylu ich. Jezu! Ej, to nie fair. Dobra, ludzie, ja się tutaj wczytam. I zakończymy odcinek, nie? Jesteśmy na terytoriach orków i... I powiem wam szczerze, że będzie niezła rzeź w następnych odcinkach, nie? A więc trzymajcie się. Elo.